Biorąc pod uwagę, że można mieć taką platformę jak, jak nasza, można telewizję wdrożyć bardzo szybko, bardzo łatwo i stosunkowo niewielkim nakładem środków finansowych. Można to zrobić w modelu takim, w którym dostarczamy pełną pakietyzację, ale można również, możemy również mówić i, te, i takie rzeczy robimy z operatorami. Uruchamianie, uruchamianie usługi w modelach, w których jest całkowicie ich pakietyzacja, natomiast cała platforma techniczna jest po naszej stronie. I te, i te, i te modele uruchamiamy też niezwykle szybko, dlatego że dysponując C D N-em, dysponując zestawem kanałów praktycznie po stronie stacyjnej w Metroporcie, dys-, dysponując transkoderami, całą siecią dystrybucyjną, możemy takie usługi uruchomić dosłownie w kilka dni. W tym pierwszym modelu, w którym dostarczamy usługę nazywającą się MetroTV po prostu, rzeczywiście on nie musi podpisywać umów. Pracuje wtedy na naszej pakietyzacji i jakby na naszej ofercie. Pracuje w op-, w oparciu o umowy trójstronne. Natomiast w momencie, kiedy ma własną, własną telewizję, własne usługi, no to oczywiście te, te umowy z nadawcami musi mieć. Oczywiście muszą być też zgody na pobieranie kanałów, y, z naszego C D N-u, ale to jest powiedzmy formalność, to nie są jakieś trudne sprawy.
Czy dużo operatorów ym, czuje już, że powinno mieć w ofercie też swoją telewizję?
No mam wrażenie, że ja nie znam już takich, którzy myślą inaczej. No, że do, dotarliśmy już do, do tego momentu, kiedy każdy operator wie, że musi mieć zestaw usług, y, że musi mieć oprócz internetu, który do tej pory dostarczał, musi mieć usługi telewizyjne, co więcej, musi mieć również usłu-, usługi komórkowe. Y, Adam Badowski, który się u nas zajmuje właśnie projektem M V N O, y, przekazywał, y, naszym potencjalnym przyszłym partnerom informację o tym, że jeżeli się dobrze zepniemy, to jest pięć dni od momentu pierwszego kontaktu, y, testów, podpisanie umowy i uruchomienie pierwszego SIM-a u abonenta. Jeżeli chodzi o telewizję, no to oczywiście może wyglądać na boksie, tak? Czyli na, na dekoderze widać logo, na, de-, na, na dekoderze widać, e, reklamy operatora, u którego usługa jest świadczona, czyli ta usługa wygląda jak jego usługa. W przypadku M V N O mamy natomiast dwa, dwie opcje. Możemy po pierwsze zmienić S P N na karcie, czyli to, co później widzi abonent na telefonie, to będzie wyświetlała się, będzie wyświetlał się sieć, y, będzie wyświetlał się S P N, czyli nazwa sieci operatora, u którego usługa jest świadczona. Natomiast dla operatorów, którzy budują projekt M V N O w trochę większej skali, a mamy też takich operatorów, bo występujemy wtedy jako M V N E, czyli taki enabler usług mobilnych operatora, e, możemy do-, dokonać zamówienia kart SIM bezpośrednio u producenta SIM w oparciu o ich profil graficzny, profil elektroniczny, czyli ich karta totalnie może być skustomizowana ze wszystkimi rzeczami, takimi również jak, jak logo, jak, jak, jak wszystkie elementy graficzne.